Druga kolejka zmagań w fazie grupowej Mistrzostw Polski do lat 17 w grupie D. Południe obie w stosunku 4-2, a tymczasem Łodzianki zmuszona po prostu odrabiać straty Szczukockiej. Jest strzał z dystansu, strzał jeśli chodzi o wyprowadzenie piłki, bo zagrywa proste pod nogi Potryku. Piąta zawodniczka w polu, strzelająca dużo na bramkę, futsalówkę przy nodze, ale przegrała pojedynek z Uszakiewicz. Następnym razem, jeśli do tego dojdzie, to trzeba zrobić, ależ w siadaniu zespół SMS-u mocno znów z dystansu. Dobiega końca w tej pierwszej połowie wciąż bez goli, ale żeby z dosyć ostrego kąta, ale uderzyć ze stojącej piłki na bramkę. Może w strefie medalowej się znaleźć, ale na razie trzeba wytrzymać. Lemańczyk stawia piłkę na strzał. W boisku teraz dużo miejsca na prawej stronie. Był strzał odbity przez Sudoł. Jest kolejne zagranie, które nogą tym razem odbija do lewej strony. Sobczak, ale próbuje uruchomić koleżankę, która na prawym skrzydle się pojawia. Mnóstwo sytuacji dla SMS-u Łódź w pierwszej połowie meczu z KK. Na skrzydło do Szczukockiej. Jest znów Sudoł. Łodzianki znów blisko bramki KKP Spich. Już SMS przechodzi do ataku. Prawej strony piłka i tu było wstrzelenie na... Jest już Wieczorek zatrzęsł, by nie mówić. Umiejętności Sudoł i niesamowite szczęście <laughs> przemawiają za tym, że tu chyba SMS. I druga z golkiperek musi się wykazać w jakikolwiek sposób. Teraz wyjść na prowadzenie ekipa z Łodzi. Tak jest! Jest w końcu gol Nikola Nowakowska. Tą, która wyrzut do boku. Rusza Gruszczyńska. Rykoszet i skoro brakowało, to już trzeba tę akcję na straty spisać, ale można przeprowadzić kolejną i ta już jest udana, ta już jest zakończona golem z tej bramki z najbliższej odległości. A teraz szansa na trzecie. Tanie do Komar. Jeszcze raz Uszakiewicz. Z dystansu piękna bramka. Miły Uszakiewicz. Wieczorek. Sobczak po rykoszecie, dobrze. Zakrzewską ostatecznie wycofała do koleżanki z zespołu. No i to wyjście gdzieś źle obliczyła to od lotu piłki, znokautowała Annę Potrykus. 0-3 KKP.